Umowy kredytów hipotecznych we frankach były tak skonstruowane, żeby klienci nie mieli szansy ich przeczytać i zrozumieć. To tylko jedna z ocen byłego doradcy kredytowego, który zgłosił się do Polsat News, żeby opowiedzieć, jaki był mechanizm przyznawania kredytów we frankach. Z Jakubem Borawskim, dziś byłym pracownikiem sektora bankowego, który jako pierwszy zdecydował się bez ukrywania twarzy i nazwiska opowiedzieć o przyczynach kłopotów tak zwanych frankowiczów, rozmawiał Tomasz Lisiecki.
Moim gościem jest Jakub Borawski, były doradca kredytowy w czterech bankach. Witam serdecznie. Proszę powiedzieć, czemu pan się zdecydował opowiedzieć o tym, w jaki sposób jeszcze niedawno przyznawano kredyty we frankach?
Bo sytuacja jest bardzo niesprawiedliwa względem wszystkich kredytobiorców, którzy brali nie tylko w walucie, ale w złotówkach. I jest, powinna zostać rozpatrzona, bo nie dotyczy tylko jednej strony, czyli klientów, którzy rzekomo widzieli, co brali, bo nie widzieli. Moją rolą było sprzedaż kredytów. A jak ja to zrobię, to jest nieważne. Dlatego nie pracuję już w branży, bo nie można pewnych rzeczy tak mówić, bo one później wracają jak bumerang. Także e, okłamywanie klientów w ogóle nie wchodzi w grę. Przynajmniej z mojej strony, nie wiem. Są ludzie o innych predyspozycjach sprzedażowych, którzy mają takie doskonałe zdolności negocjacyjne, że potrafią sprzedać szklankę piasku na pustyni.
Proszę powiedzieć, jak te kredyty były przyznawane? Co tam było takiego, co panu się teraz nie podoba, co pan uważa za błąd? Bo zdecydował się pan o tym powiedzieć.
Właściwie wystarczyło powiedzieć, rata w złotówkach, wydrukować symulację kredytu i ratę w, we franku. Jeśli przykładowo na mm, kredyt na dwieście tysięcy na trzydzieści lat był brany na złotówce, w złotówce, rata była na poziomie około tysiąca czterystu, tam plus minus sto złotych, załóżmy gdzieś tam, to ta sama kwota kredytu była we franku na, z ratą na poziomie dziewięćset pod tysiąc złotych, nie? Więc jak gdyby oferta sama się eliminowała. Była cała lista e, słów kluczy zakazanych tak zwanych. Śmiać mi się z tego chciało, chociaż nie było to śmieszne. I to były momenty, kiedy nie można było przy prezentacji ofert e, produktów e, inwestycyjnych używać słów e, spadek, cena, e, akcja, giełda i tak dalej. Tam była lista paru nastu wyrazów. Byłem zdumiony takim podejściem, ale rozumiem, czemu to służyło. Chodziło o to, żeby dyktować jak gdyby warunki z ulotki poprzez doradców, czyli handlowców, klientom, którzy tak nie dopytywali, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi w ogóle nie wie, o czym jest mowa w tych produktach inwestycyjnych. Natomiast to, co było najbardziej nie fair, do czego nie mogłem dojść, do tej pory nie mogę, <clears throat> to sposób wyliczania spłaty raty. W oparciu o wzór, który nie do końca był dla mnie zrozumiały i do tej pory nie jest. To jest wzór, który umożliwia spłatę kredytu i rzekomo przez banki wysnutą tezę, którą się podporządkował cały rynek i K N F na to się zgodził, Że wzorem do wyznaczania umowy jest taka sytuacja, w której w początkowej fazie spłaty kredytu klienci spłacają, to można sprawdzić na każdym harmonogramie spłaty, około, w jednej racie mówimy, bez względu na to jaka to kwota, około piętnaście procent plus minus pięć procent, w zależności od banku. piętnaście procent kapitału, osiemdziesiąt pięć procent odsetek. I to powoduje, że ludzie biegną w miejscu. I nie dość, że biegną w miejscu, to biegną do tyłu. Bo jeszcze franek, to co się stało, nie było usankcjonowane, że aż do tego poziomu może dojść.
Czy te umowy były skonstruowane w taki sposób, że ludzie, którzy przychodzili po kredyt, a tak naprawdę przychodzili po to, żeby mieć swoje mieszkanie, byli w stanie to po pierwsze przeczytać, po drugie zrozumieć i być pewnymi tego, że podpisują coś, co jest dla nich jasne, że nie pakują się w kłopoty.
W mojej czteroletniej historii bankowej nigdy się nie zdarzyło, żeby ktoś od deski do deski przeczytał umowę. Nie ma na to ani czasu, ani możliwości, ani też wiedzy po stronie klienta, żeby zrozumieć, co jest tam napisane, ponieważ, tak jak wspomniałem, umowy zawierają między dwadzieścia a dwadzieścia pięć stron, czasami trzydzieści, plus regulamin kredytu hipotecznego. Ja rozumiem, że to wszystko jest jedną całością, ale zrozumieć to jest zupełnie odrębna sprawa i średnio doradcy, który zaczyna karierę w banku, zrozumienie istoty i wszystkich niuansów związanych z umowami i z regulaminami zajmuje między pół roku a rok.
A pan myśli, że banki, które na przykład pana zatrudniały, zatrudniały wielu innych yy, doradców kredytowych, miały świadomość tego, że to nie są dobre kredyty, ale one były atrakcyjne, bo ludzie te kredyty w miarę szybko dostawali, wiele osób mogło te kredyty dostać, biorąc pod uwagę ich zarobki, a banki na tym zarabiały.
Banki do tej pory na tym zarabiają i to się nie zmieni. Natomiast inną kwestią jest, że uwarunkowania rynkowe, jakie w tamtym, podobne są teraz, jakie miały miejsce w tamtym czasie, wymuszały chęć posiadania nieruchomości. Był boom. Weszliśmy do Unii, różne rzeczy pospadały, siła nabywcza pieniądza wzrosła, dochody z zagranicy popłynęły szerokim strumieniem. To umożliwiało wstępnie podjęcie decyzji o stabilizacji dla młodych ludzi, co nie nastąpiło, jak widać. I czy banki o tym wiedziały? Mając na uwadze zabezpieczenia, które są stosowane do tej pory, czyli ubezpieczenie niskiego wkładu własnego, czy tam ryzyka niskiego wkładu, ubezpieczenie pomostowe, ubezpieczenie nieruchomości od ognia i innych zdarzeń losowych, ubezpieczenie od utraty pracy, najbardziej absurdalny produkt w historii, jaki chyba powstał na ziemi polskiej, są produktami zupełnie martwymi z punktu widzenia klienta, więc zabezpiecza interesy banku, czyli odpowiadając na pana pytanie, sądzę, że możliwe. Nie wykluczam.
A jak pan często mówił klientom, że może być taka sytuacja, że ten frank będzie tak drogi, że rata będzie tak wysoka, że nie będzie ich na to stać?
Nie było mowy, że nie będzie ich na to stać.
No albo jest taka możliwość i się o tym mówi lub czyta, lub człowiek się dowiaduje. Natomiast pracując jako doradca kredytowy, cel jest jeden, tak?
Pan uważa, że klienci byli oszukiwani?
Trudno na wszystkich rozmowach o produkt finansowy opowiadać o wszystkich niuansach, bo klient ucieknie po pół godziny. Czy byli oszukani? Nie była im mówiona cała prawda. Z tego względu, że jest jej za dużo.
Czy myśli pan, że dzięki temu, że pan o tym wszystkim mówi, to coś się zmieni w sytuacji ludzi, którzy mają kredyty we frankach i narzekają na to, uważają, że ktoś ich oszukał?
Można zrobić z tym i trzeba coś z tym zrobić, bo nie było zgody na to, żeby podpisując umowę na franka szwajcarskiego, nasze dzieci, zgodnie z prawem spadkowym, dziedziczyły majątek ujemny w momencie jego podpisania. Nie ma tego napisane nigdzie w umowie.
Dziękuję panu uprzejmie za rozmowę. Moim gościem był Jakub Borawski, były doradca kredytowy czterech banków.
Plaga.